Dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie na takim krótkim live'ie, gdzie odpowiem na Wasze pytania dotyczące najbliższego szkolenia, które odbędzie się w sobotę. Szkolenie odbędzie się online, właśnie jak założyć przedszkole i żłobek. Więc wypisałam sobie kilka tych pytań, aby jakby na nie odpowiedzieć, a jeżeli one też są tutaj tak teraz Wam się nasuwają i chcielibyście je teraz zadać, to oczywiście też do tego zachęcam. Więc pytacie mnie o to, że czy takie szkolenie, które będzie teraz online, będzie można wykupić, ale mieć do niego dostęp później. Obecnie to szkolenie jest tylko w tych godzinach, gdzie będzie się odbywać, czyli jakby jest ono rzeczywiste, ale ponieważ dostaję od Was bardzo dużo pytań, czy będzie można wykupić je z takim stałym dostępem, więc jakby już nad tym myślę. I właśnie dzisiaj już rozmawiałam też z ekipą, która będzie mi takie szkolenie montować. Gdy podam termin szkolenia stacjonarnego, będziemy nagrywać to szkolenie i będzie można je potem wykupić i mieć stały dostęp do niego, żeby sobie wracać, a te osoby, które były na moim szkoleniu już online czy stacjonarnym, to na pewno też będą mogły do niego dostać dostęp. Także tutaj spokojnie, myślę, że bez obaw już wkrótce, pewnie do wakacji będzie można kupić takie szkolenie po prostu online, no ale żeby dobrze ono jakby też wyglądało, żebyśmy to zrobili, musimy je też nagrać, zmontować, zrobić Wam też taki filmem po prostu też mojej placówki, aby też łatwiej było Wam do tego wracać i sobie to szkolenie nie tylko zobaczyć pod względem prawnym i wszystkich przepisów, ale także żeby sobie to urealnić i można było zobrazować. Także to, to są Wasze takie najczęstsze pytania. Kolejne to, to takie, gdzie na przykład czy odbędzie się szkolenie stacjonarne, więc tak, jak najbardziej. Myślę, że to szkolenie odbędzie się na przełomie kwietnia, maja. Jutro lub w piątek ustalam już wszystkie terminy szkoleń do końca roku. Także na pewno po tym szkoleniu sobotnim online'owym ukaże się post, gdzie podam Wam wszystkie terminy różnych szkoleń. Układam też szkolenie, o które pytacie, jak już prowadzić przedszkole, żłobek, bo jeżeli już je założycie i byliście na szkoleniu właśnie jak założyć, to pytacie też o to, czy odbędzie się takie szkolenie, jak prowadzić. Także obecnie układam też harmonogram takiego szkolenia i myślę, że Również ono się pojawi. A co mówię na tym szkoleniu właśnie online'owym? To szkolenie online'owe tak naprawdę pokazuje krok po kroku, jak otworzyć własną placówkę. Po to, jak znaleźć lokal, jak zrobić odbiory, co sprawdza straż, co sprawdza sanepid, po to, jak można uzyskać dotacje z, z właśnie z miasta, czy to na punkt przedszkolny, na, na przedszkole, czy właśnie żłobek, jakie może dostać dofinansowanie. Także o tym wszystkim mówię. Mówię o kuchni, czy o wydawalni posiłków, co jest lepsze, co jest bardziej kosztowne. Robimy sobie taki przykładowy właśnie case, gdzie wliczamy też rentowność waszej placówki, jeśli już jakby wiecie, gdzie ona ma być, na ile, na ile dzieci. No i oczywiście odpowiadam na bieżąco na wszystkie wasze pytania i rozwiązuję wasze przypadki i jakby tutaj wspólnie też nad nimi pracujemy, bo to jest też taka fajna część warsztatowa, warsztatowa szkolenia. Co jeszcze? Na pewno też dostajecie te trzy bonusy, o których tam jakby przypominamy Wam o tym, czyli to jest półgodzinna indywidualna konsultacja ze mną, jest to właśnie dostęp do listy różnych rzeczoznawców i sanitarnych, i, i przeciwpożarowych, do, do różnych architektów, biura księgowego, a także do, do różnych takich firm, które po prostu robią usługi wentylacji, czy to kontenery, bo może na przykład jesteście na etapie, że nie chcielibyście budować czy wynajmować lokalu, a po prostu zrobić to z kontenerów, co jest teraz bardzo modne, a też, też jakby można trochę obejść przez to, no może nie, nie prawo, ale na pewno szybciej to wszystko się robi, tak, no bo zamawiacie taki kontener i, i do trzech, czterech miesięcy go dostajecie. Dodatkowo, jaki jest plus takich kontenerów, to to, że po prostu od razu możecie na przykład sobie wziąć taki kontener w leasing i ta rata leasingu idzie Wam w koszty, a nie jak amortyzacja, no bo jednak amortyzacja to zależy od budynku, może być dziesięcioletnia, czterdziesta, czterdziestoletnia, czyli ten cały remont, który zrobicie, przeważnie wchodzi jakby w amortyzację, a jakby te kontenery tutaj można inaczej to rozwiązać. To, to takie rzeczy też staram się Wam mówić o szkole, na szkoleniu, o różnych przykładach, a także o tym, o zmianie miejscowego planu, o tym, jak sprawdzić, czy jest miejscowy plan, no bo tak naprawdę to są takie pierwsze kroki, gdy wybieramy lokal pod naszą placówkę. Także na pewno o tym tutaj rozmawiamy. Na szkoleniu też staram się dzielić swoim doświadczeniem, nie mówię tylko suchych faktów, ani takich informacji jak na przykład tylko paragrafy i ustawy, ale też mówię bardzo dużo ze swoich przykładów, jak ja przeszłam przez jakiś etap, jak otwierałam swój punkt przedszkolny, jak otwierałam żłobek do piętnastu osób, jak potem to wszystko poszerzałam. Także dzielę się też swoimi przykładami, dzielę się swoimi odstępstwami, Dzielę się swoimi zmianami planów i, i różnymi sytuacjami z życia prowadzenia placówek edukacyjnych. No i po prostu jestem z Wami i zawsze cieszę się, że mogę Was poznać, bo jesteście zawsze na każdym szkoleniu, jesteście tak naprawdę z całej Polski i to jest dla mnie niesamowite, że po prostu jest spora część osób, które marzy, która chce założyć swoją placówkę i macie takie fajne pomysły, więc ja też czerpię zawsze od Was dobrą energię, właśnie Wasze zaangażowanie, to też jest dla mnie bardzo cenne. No i myślę, że tak naprawdę chyba powiedziałam już bardzo dużo na temat tego szkolenia. Także widzimy się już w najbliższą sobotę, łączymy się online, a po tym szkoleniu, tak jak już powiedziałam wcześniej, na pewno udostępnię datę wszystkich szkoleń, które odbędą się do końca roku. Także jeśli jeszcze macie jakieś pytania, to śmiało je właśnie piszcie, czy na Messengerze, czy przez maila, to chętnie na nie odpowiemy. Dzisiaj wpadło też sporo maili, też trzeba mi się przypomniało, bo na, na kilka dzisiaj odpowiadałam. To na pewno taki. To zaraz, Ewciu, ok? Odpowiem już do Ciebie. E, właśnie to moja Ewcia tam <laughs> sobie się troszkę tutaj obok mnie bawi. E, więc już takie ostatnie pytanie. Dzisiaj przyszedł mail, teraz już nie pamiętam Twojego imienia, ale o zapytanie właśnie o audiobooki, e-booki. Teraz właśnie też są w trakcie tworzenia, bo tutaj rozważamy, czy lepiej audiobooki, czy właśnie e-booki, także wkrótce na pewno już część z nich się pojawi, więc też proszę jeszcze o chwilę cierpliwości i po prostu śledźcie tak naprawdę cały czas moje kanały i tam o wszystkich, o wszystkim będę Was informować. Także życzę Wam dobrego wieczoru, no i widzimy się w sobotę, start o dziesiątej, a w piątek do wszystkich z Was właśnie, którzy będą na sobotnim szkoleniu, wysyłam linka właśnie do tego, aby się w sobotę połączyć. Także miejcie ze sobą bardzo dużo przygotowanych swoich pytań, miejcie ze sobą na pewno dobrą energię, a także wodę, jakąś kawę, herbatę, abyście się po prostu dobrze czuli. I na pewno, i, i myślę, że, że na pewno spędzimy razem dobrze czas. Także ja już się z Wami żegnam, bo tutaj właśnie słyszę, że mojej córce chyba wszystkie korale się, coś się z nimi stało, więc jakby spieszę jej z pomocą i widzimy się w sobotę o dziesiątej. Do zobaczenia, trzymajcie się.